Siemanko i za chwilę mam do szkoły. Mój kotek też się na pewno wita. Siema, elo. Elowina. Dobra, nie, to są żarty jak coś. Muszę się... Bo oczywiście chyba 30 minut mi zostało do szkoły. Mam na 8, ale luzik, mam tylko 4 lekcje. Dzisiaj do mnie przychodzi bestii, czy nie? Nie. Jutro. Nie, nie, czekaj. A, no jutro. Nie, to był lag w mózgu tylko. No i co ty tutaj widzisz? Złotą rybkę, która tam utknęła? Nie.